Dziś w klimacie jesiennym zapraszam na nowy odcinek Ask Bosco. Pierwsze pytanie, na które dzisiaj odpowiemy, to jaki jest sens celibatu? Dlaczego na przykład kapłani grekokatoliccy mają żony? Odpowie super ekspert.
Nie wiem, jak grekokatolicy by odpowiedzieli na to. Nie jestem w tej sytuacji, w jakiej oni są. Może oni inaczej to widzą, inaczej do tego podchodzą.
Wydaje mi się, że to wynika pewnej tradycji.
Kapłani grekokatoliccy mogą wstąpić w związek małżeński, muszą to zrobić przed przyjęciem święceń prezbitera. Kapłani katoliccy zgadzają się na celibat.
Każdy świadomie, dobrowolnie się decyduje na to, tak naprawdę wie, o co w tym wszystkim chodzi, ale myślę, że chodzi bardziej o to, że mam taką świadomość pewnej wolności i w głoszeniu, w działaniu, jako kapłan, jako zakonnik, jako salezjanin, rzeczywiście żyjący w celibacie.
Poprzez celibat można ofiarować się w pełni Panu Bogu i służbie. Człowiek nic nie zostawia sobie.
Po to, jak gdyby my, kapłani katoliccy, mamy ten celibat, aby być właśnie cali dla drugiego człowieka, bo jeżeli mamy rzeczywiście, byśmy mieli jeszcze dodatkowo rodziny, to by było dodatkowo jakimś obciążeniem.
Nie robi takich też, można powiedzieć, takich ogródeczków małych, że o, tutaj działeczka dla Pana Boga, tu wtedy była działeczka dla rodziny i jest to taka kwestia też praktyczna.
Właściwy sens celibatu to całkowite poświęcenie się. Całkowicie poświęcenie się, nie wiem, rzeczywiście, znaczy, no wiem akurat nie, Panu Bogu i to jest jakiś tam rzeczywiście dla nas wyznacznik.
Zgadzają się na to, aby służyć drugiemu człowiekowi całym sobą, rezygnując z siebie dla innych.
A jeśli bym miał coś, co by mnie jakoś odciągało, najbliższą rodzinę, żonę, dzieci, to już bym bał się o to całkowite oddanie, całkowite poświęcenie się.
Mogę wszystkie pragnienia, siły poświęcić Panu Bogu. W tym widzę taki sens tego celibatu.
I drugie pytanie brzmi następująco. Tu posłużę się telefonem, bo za długie to pytanie. Dlaczego dziecko przystępujące do pierwszej komunii świętej ma albę, czy jakiś strój liturgiczny, paraliturgiczny? I dlaczego jakiś tego typu strój nie towarzyszy innym sakramentom?
Nie do końca się zgodzę, że takiego typu strój nie towarzyszy innym sakramentom.
Po nachrzcie przyjmujemy też białą szatę. Ona jest oczywiście symboliczna, ponieważ dziecko jest małe, już jak gdyby już jest ubrane w jakieś może białe śpioszki.
Symbol nowego człowieka czy czystej duszy.
Także nie ma sensu, żeby w czasie liturgii tego sakramentu zmieniało jakiś strój. W czasie sakramentów, oprócz tych sakramentów uzdrowienia, czyli spowiedzi i namaszczenia chorych, zazwyczaj, jeżeli przyjmujemy pierwszy raz ten sakrament, mamy strój odświętny.
W czasie bierzmowania często otrzymujemy krzyż jako tutaj oznaka wiary, pogłębienia tej wiary. Przecież w czasie sakramentu małżeństwa mamy strój, nie wiem, welonu, białej sukni, co też oznacza to czystość i tak dalej.
I chcemy jak gdyby również przez strój pokazać, że rzeczywiście ten sakrament jest dla nas ważny.
Oznacza to też na pewno Czystą duszę tego młodego człowieka, który przystępuje po raz pierwszy w życiu do Komunii Świętej.
Nie w każdej parafii jest taki zwyczaj, że dzieci mają białą albę. Czasami właśnie dziewczynki mają sukienki, chłopcy mają garnitury. To zależy od tradycji, od zwyczaju danej parafii.
Co poprzedza jeszcze sakrament pierwszej Komunii Świętej? Spowiedź. Czyli dusza jest oczyszczona, jest właśnie taka biała, przygotowana dla Pana Boga, który w tej Komunii Świętej do tego młodego człowieka przychodzi. I też możemy tutaj sobie od razu pójść do Apokalipsy świętego Jana. Kim są ci, którzy są białe szaty? I tam odpowiada Pan, że są to ci, którzy wybielili swoje szaty we krwi baranka. Czyli oczyścili się z grzechów. Dlatego otrzymali białą szatę. I myślę, że to jest tego oznaką.
Ta biała szata, biała alba, nie nazwałbym tego raczej strojem liturgicznym, ale właśnie takim strojem odświętnym.
Pytanie numer 3. Dlaczego przebaczenie innym jest warunkiem uzyskania przebaczenia od Boga?
Bardzo dobrze się składa, bo mamy akurat znajomego eksperta mam w tej dziedzinie. Zapraszam księdza Jarosława Stasińskiego, który doskonale odpowie na to pytanie. Bardzo proszę, księże Jarku. Witam serdecznie. Księże Jarku.
O, to jest piękne pytanie.
O co tu chodzi?
To jest bardzo proste.
Oczywiście, że tak.
Każdego dnia jako chrześcijanie odmawiamy modlitwę pańską. I co tam jest powiedziane?
Przebacz nam, jako i my przebaczamy naszym winowajcom. Takie modlitwy nauczył nas Jezus i wierzymy głęboko w to, że to właśnie tak działa.
Ja zobrazuję to w taki sposób. Jeżeli ja nie przebaczę innym, to cały czas jak gdyby mam ranę na swojej duszy. Coś, co mnie boli, coś, co mi uwiera. Tak czy siak, jeżeli nawet będę prosił przebaczenia Boga, a nie chcę przebaczyć innym, to i tak przebaczenie Boga mi nie pomoże. Pan Bóg wymaga tego od nas, ponieważ chce naszego dobra. Chce, żebyśmy najpierw przebaczyli innym, wtedy On chce jak gdyby udzielić nam też tam swojego przebaczenia.
No jest prosto, jeżeli nie kochasz bliźniego, którego widzisz, to jak możesz kochać Boga, którego nie widzisz? Tak samo jest z przebaczeniem.
Bo często my chcemy, żeby nam coś się dawało, ale ciężko jest od siebie czasami coś dać. A to jest właśnie taki warunek, żeby to było obopólne.
Byłbym faryzeuszem, gdybym nie przebaczył. Jeśli mam mówić o przebaczeniu, to wolę też to przebaczenie jakoś wcielać w życie.
Jest to przykazanie też miłości.
A nie mówić tylko o przebaczeniu. Naprawdę, nie wierzyć, a wiedzieć to jest całkiem różne sprawy, nie? I myślę tak samo, jeśli od Pana Boga oczekuję przebaczenia, to myślę, że to jest równoznaczne z tym, że też muszę sam to przebaczenie innym okazywać.
Przebaczenie też nie jest rzeczą prostą. Pan Bóg nie mówi, że pewne rzeczy możemy od razu wybaczyć. To jest pewien proces.
Czerpmy z tego, co mamy w modlitwie pańskiej, a to jest modlitwa, którą zostawił nam Jezus Chrystus. Czyli dał nam wzór tego, jak mamy postępować.
Chciałbym powiedzieć, że w tym odcinku byłoby na <laughs> tyle.
Ale no nie wiem, no, może zmieńmy gadkę trochę. Zmieńmy gadkę, więc koniec na dzisiaj. Czekamy na kolejne pytania. Standardowo możecie pisać do nas, możecie pisać w komentarzach, jak tam chcecie. Chętnie na nie odpowiemy. Dziękujemy za oglądanie. Prosimy, żebyście udostępniali to dalej. No i do widzenia. Do zobaczenia. Na razie. Ciao. Au revoir. Bye bye. <laughs> Hejka, naklejka i coś tam jeszcze.
Piszcie, jedną z propozycji, którą podał Adrian, jak ma zakończyć następny odcinek.
O właśnie, teraz będzie konkurs. Możecie wymyślić dowolną wersję zakończenia naszego odcinka. Jak mam zakończyć ten odcinek? W jaki sposób? Co mam powiedzieć na zakończenie tego odcinka? To będzie dobre. Więc w komentarzach piszcie, jak ma brzmieć zakończenie kolejnego odcinka.
Proszę bardzo, co wybierzesz, to nagramy. Ja jestem przygotowany. Nie wiem z czego.
Co to jest? Wachlowo?
Będę cię doświetlał.
O jacie. <laughs> Jeszcze się opalę. <laughs>
Ten mi przyniesie, tamten się przyniesie.
Pięknie, jak tu pracować w takich warunkach?
No jak tu nagrywać, no nie? Jak tu pracować, taki warunek?